Feel this way forever. I'm sorry, Miss Jackson.
Hej! Chcesz być na bieżąco? To uderz w dzwona! Hej ludziska, z tej strony TaksiZRT. Słuchajcie, dzisiaj dostałem od firmy Genesis RX85, czyli klawiaturę mechaniczną, jedną bardzo ciekawą funkcją. Interesuje mnie ten guziczek tutaj, ale oczywiście to później do tego przejdziemy. Ludziska, zapraszam serdecznie na krótką prezentację tej klawiaturki, zapraszam na stronkę Genesis, którą macie oczywiście w opisie. No i co? Lecimy, ludziska. Okej, po otworzeniu, słuchajcie, klawiatura prezentuje się następująco. Bardzo fajnie zapakowana, słuchajcie, wyciągamy sobie klawiaturkę. Widzę, że jest jeszcze w specjalnej folii ochronnej, także spoko. Dobra, najpierw będziemy musieli się pozbyć tych tutaj cwaniaczków, bydlaków śmierdzieli, ochraniaczy generalnie, no, które są bardzo przydatne, żeby ona nam tam nie latała, prawda, w tym pudełku. Okej, słuchajcie, wyjęliśmy i klawiaturka, widzę, że tutaj jest jeszcze specjalne miejsce na kable. Wy możecie w tym momencie je chyba zobaczyć. Także ja to sobie zamykam. Najpierw klawiaturkę, słuchajcie, wyciągam z folii. Dobra, jest wyciągnięta z folii. Ludziska, ale zajebiaszcza, ulala! No to słuchajcie, będzie konkrecik. Słuchajcie, tak się prezentuje, ja już ją wyciągam powoli z kartonu, żeby ją wam pokazać, jak ona się prezentuje. No i to zaraz. Okej, ludziska, tak cała klawiaturka prezentuje się po rozpakowaniu, słuchajcie, jak widzicie, jest naprawdę w bardzo fajnej kolorystyce. Podoba mi się to, że jest to po prostu czerń i czerwień, czyli coś, co bardzo do siebie pasuje. Dodatkowo, co było w opakowaniu? Oczywiście, słuchajcie, nie mogło zabraknąć instrukcji obsługi. Powiem wam szczerze, krótki opis to, ile funkcji ma klawiaturka i tak dalej, ale podejrzewam, że również znajdziecie to na stronie, także zapraszam serdecznie. Można sobie oczywiście poczytać, ja to za chwilę sprawdzę, ale ludziska, coś, co mi brakowało, widzicie to? To jest podkładka, ale co jest najlepsze, ludziska, przed chwilą byłem w szoku. Zobaczcie, wysuwam sobie klawiaturkę, patrzcie, co się dzieje. Pec! I mam zamontowane. Ludziska, to jest na magnes. To jest na magnes. Widzicie to? To jest po prostu tak zarąbista konstrukcja, że naprawdę jestem w szoku. Dobra, spróbujmy, słuchajcie, dostać się do nóżek. Są nóżki. Oczywiście, no nóżki muszą być. Ja w tym momencie sobie te nóżki, ja zawsze, słuchajcie, używam tych nóżek. Tak, mają antypoślizgowe gumki, słuchajcie, zarąbiście. Ta klawiaturka nie będzie nam się wszędzie, słuchajcie, ruszała. Ona nie drgnie. Słuchajcie, nie drgnie, naprawdę mocno teraz naciskam, nie będę tak naciskał podczas grania, ale słuchajcie, ona mimo wszystko nie drgnie. Rusza się, nie wiem, monitor mi się rusza na biurku, także słuchajcie, bardzo fajnie się to prezentuje. I słuchajcie, coś, co mnie jest cichutka.
Nie? Jest cichutka. To, na co, słuchajcie, ja zwracam uwagę. Przede wszystkim estetyka pracy, słuchajcie, to musi być po prostu dobre. Tu jest właśnie to pokrętło, o które mi chodziło. No i powiem wam szczerze, zobaczymy, jak to będzie działało. Ja teraz, słuchajcie, klawiaturkę podłączam i do zaraz. Okej, ludziska, czas na króciutkie testy. Przede wszystkim, słuchajcie, klawisz funkcyjny, jak zresztą w każdych klawiaturach mechanicznych, odpowiada za pewne funkcje oświetlenia, zgaszenia, słuchajcie, oraz jasności, tak? Czyli to na razie sobie zostawiamy. Mi generalnie te podświetlenie za bardzo nie jest potrzebne, ale wiem, że jest bardzo dużo użytkowników, którzy po prostu korzysta z tego podświetlenia. Zobaczcie, słuchajcie, jak fajnie to się prezentuje. Słuchajcie, klawiaturka jest taka czerwono-czarna, naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Słuchajcie, ten przycisk, czyli to, słuchajcie, służy do zwiększania głośności, czyli spoko. Generalnie, słuchajcie, mamy tutaj przycisk, taką lampeczkę i takie ustawienia. Lampeczka, słuchajcie, odpowiada za aktualne podświetlenie. Ja może wam to za chwilę pokażę. Zobaczcie, klikam sobie, pyc i zmieniają się. Zmieniają się cały czas. Słuchajcie, ja będę chyba używał tego trybu, ewentualnie klikając przycisk funkcyjny, łącząc go na przykład z jedynką, mamy dostosowanie do gry FPS i słuchajcie, tu są różne gry, widzicie? To się zmienia mi się tylko częściowe podświetlenie. Ja, słuchajcie, nie wiem, czy w ogóle będę korzystał z podświetlenia, ale myślę, że jest to bardzo fajna opcja. No i można... Jeszcze nie przetestowałem tego ustawienia. Co robią te ustawienia? No nie wiem. Tego nie wiem. No tak czy inaczej, słuchajcie, ja to sobie przetestuję. Zapraszam wszystkich jeszcze raz serdecznie na stronkę genesis.com. Oczywiście link znajdziecie w opisie. No i cóż, Genesis Zone, przepraszam. Do zobaczyska w kolejnych materiałach i dzięki za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę. Do zobaczyska na kolejnych materiałach. Siemanko ludziska, piąteczka!